Czy sztuczna inteligencja to kolejna bańka technologiczna? Dlaczego jest tak wielki boom, jeżeli chodzi o tematy sztucznej inteligencji i co wspólnego ma z bańką już niegdyś zauważoną dotyczącą rewolucji internetowej, tak zwanej dot-com? O tym dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać. Oczywiście nic nie napędza tak bańki na rynkach finansowych jak po prostu emocje. Zazwyczaj takim papierkiem lakmusowym, czyli wskaźnikiem tego, jak bardzo będzie rosnąć dana bańka technologiczna na rynkach finansowych, jest właśnie wielkość inwestycji tak zwanych funduszy venture capital, czyli funduszy, które inwestują długoterminowo kapitał w firmy właśnie wschodzące technologiczne, które mają duży potencjał wzrostu, ale jednocześnie niosą za sobą ogromne ryzyko. I tam właśnie pojawiają się emocje. Zazwyczaj objawia się to tak, że takie fundusze inwestują ogromny kapitał w nowo powstające jak grzyby po deszczu startupy oraz firmy, które angażują się właśnie w ten temat. W tym przypadku jest to temat sztucznej inteligencji. Ale bardzo podobnie było w latach 90., pod koniec lat 90. oraz na początku lat 2000, gdzie była wielka rewolucja dotycząca właśnie pojawienia się internetu. Była to ogromna rewolucja, ponieważ wcześniej było nie do pomyślenia, aby móc czatować na przykład z kimś na drugim końcu globu albo w mig wysłać tak naprawdę wiadomość gdzieś do kogoś, kto znajdował się tysiące kilometrów od nas. To było coś zupełnie nowego, coś nie do pomyślenia i nagle stało się prawdą. Dokładnie tak samo jak jest ze sztuczną inteligencją. W 2012 roku pojawiają się już zalążki poważnej sztucznej inteligencji. W 2017 roku mamy do czynienia z kluczowym artykułem naukowym, który generalnie prezentował właśnie pierwszy transformer. Dalej już tylko wszystko nabiera tempa. Wydaje się, że tak naprawdę posiadanie dużego modelu językowego, który będzie w stanie rozmawiać z nami jak drugi człowiek, jest tylko marzeniem. Ale dziś żyjemy w rzeczywistości, gdzie każdy z nas może tak naprawdę napisać, zadać dowolne pytanie i uzyskać w mig odpowiedź, zupełnie jak super wyszukiwarka Google. Emocje budzą również tajemnice i nierozwiązywalne jak dotąd zagadki sztucznej inteligencji, które również będziemy poruszać na konferencji AI-CONNECT już 15 października w Szczecinie. Na tej konferencji, która będzie łączyć biznes właśnie z tematem sztucznej inteligencji, znajdziesz takich prelegentów jak m.in. właśnie Maciej Kawecki, którego możesz kojarzyć z kanału This Is It i będzie poruszał tam bardzo ciekawe tematy na swojej prelekcji. Będą to takie osobistości również jak Sebastian Kondracki, którego możesz kojarzyć właśnie z grupy Bielik AI, czyli grupy, która stworzyła jeden z największych polskich modeli sztucznej inteligencji, czyli dużych modeli językowych, tak naprawdę, który rozwija naszą gospodarkę cyfrową i który ma znaczący wpływ właśnie na rozwój sztucznej inteligencji, naszej polskiej sztucznej inteligencji. Będzie również Paula Januszkiewicz oraz wiele innych ciekawych osób. Będziemy rozmawiać o zastosowaniach, o cyberbezpieczeństwie, będziemy rozmawiać o zakamarkach sztucznej inteligencji, o niewyjaśnionych tajemnicach. Będziemy również poruszać tematy, dlaczego i jakie ryzyka niesie ze sobą użycie sztucznej inteligencji w Twoim biznesie. Krótko mówiąc, będzie o czym rozmawiać. Będę również ja, także mam nadzieję, że widzimy się już 15 października w Filharmonii w Szczecinie na wydarzeniu AI-CONNECT. Do zobaczenia. Obecnie firmy, które zajmują się sztuczną inteligencją, przyciągają już niemal dwukrotnie większy kapitał, jeżeli chodzi właśnie o inwestycje, aniżeli Firmy, które zajmowały się bańką dot-com, czyli generalnie technologiami internetowymi pod koniec lat 90. i na początku lat 2000. To już o czymś mówi. W roku 2000 kapitalizacja inwestycji na bańkę dot-com, przeliczając na dzisiejsze pieniądze, uwzględniając inflację, wynosiła 182 miliardy dolarów. Dziś inwestycje dotyczące AI to aż prawie 340 miliardów dolarów. Okazuje się zatem, że fundusze Venture Capital niemal dwukrotnie więcej inwestują obecnie niż w czasach bańki dot-com. Ale inwestycje Venture Capital, czyli inwestycje w nowo wschodzące startupy, nowo wschodzące firmy, przedsiębiorstwa, które angażują się w sztuczną inteligencję, to nie wszystko, bo obecnie mamy również do czynienia z przebranżowieniem czy próbą nadgonienia właśnie tych technologii już w dobrze prosperujących firmach. A mowa tutaj o wydatkach capexowych. CAPEX to skrót od Capital Expenditure, czyli wszystkich wydatków i nakładów inwestycyjnych właśnie na aktywa długoterminowe, tak zwane aktywa trwałe, czyli serwery, chmury, centra obliczeniowe i wszystko, co jest potrzebne, aby korzystać i tworzyć tą sztuczną inteligencję właśnie w firmie. I dane finansowe pokazują, że w bańce dotcom, uwzględniając inflację od roku 2000, wydatki wynosiły 91 miliardów, natomiast na AI te wydatki capexowe wynoszą niemal 350 miliardów dolarów. To ponad trzykrotnie więcej. I to tylko pokazuje, jak bardzo jest rozpędzona jeszcze hipotetyczna bańka sztucznej inteligencji, gdzie tak naprawdę są ogromne nakłady inwestycyjne właśnie na nadganianie tych całych technologii i używanie sztucznej inteligencji właśnie w przedsiębiorstwach. Ale historia uczy nas ostrożności. W latach bańki dotcom, kiedy tak naprawdę rozgłos o internecie był ogromny, emocje sięgały zenitu, wycena firmy Microsoft wynosiła, przeliczając oczywiście z inflacją na nasze czasy, ponad 1000 miliardów dolarów. To ogrom pieniędzy. Natomiast dziś wycena głównej i kluczowej spółki, jaką jest OpenAI, wynosi mniej więcej około 400 do 600 miliardów dolarów. Oczywiście są to dane szacunkowe, natomiast to pokazuje, że mimo tego rozgłosu i mimo tych potężnych emocji, które pojawiają się w związku ze sztuczną inteligencją, wyceniamy troszeczkę ostrożniej i nie popełniamy być może już tego samego błędu, co kiedyś. O tym, czy mamy do czynienia z bańką technologiczną, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję i ile emocji generuje na rynkach kapitałowych właśnie ten temat, mówi świetnie wskaźnik P łamane na E, czyli wskaźnik ceny do zysku. Wskaźnik ten informuje, jeżeli odniesiemy się do wyceny w dolarach, ile inwestorzy są w stanie zapłacić pieniędzy za 1 dolar rocznego zysku. To znaczy, ile lat tak naprawdę będziemy czekać na zwrot z naszej inwestycji. I w przypadku bańki dotcom tak naprawdę, jeżeli chodzi o medianę, ten wskaźnik wynosił 46. To znaczy 46-krotnie były bardziej wyceniane tak naprawdę firmy niż generowały aktualnie zysku rocznie. Czasami ten wskaźnik przekraczał nawet 1000 w przypadku niektórych spółek technologicznych w czasach bańki dotcom. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o sztuczną inteligencję, to te wskaźniki mniej więcej utrzymują się na poziomie 40, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład 7 największych spółek w Stanach, czyli Magnificent 7, czyli tą grupę 7 największych spółek i odejmiemy z nich Teslę, która generalnie generuje bardzo dużo szumu, to wskaźnik P do E wynosi już 25. Czyli mamy z jednej strony bańkę dotcom, która generowała ten wskaźnik na poziomie czasami nawet 1000, ale mediana wynosiła 46, a z drugiej strony mamy sztuczną inteligencję, która generuje ten wskaźnik mniej więcej na poziomie 40, Jeżeli wyjmiemy stąd jakieś spółki, które generują dużo emocji, to 25%. No, generalnie mamy porównanie, że to dużo mniej, prawda? To pokazuje, że podchodzimy do tematu dużo rozsądniej i wyciągnęliśmy już wnioski właśnie z minionej już bańki dot-com. Czasy bańki dot-com też charakteryzowały się tym, że była ogromna kumulacja kapitału, jeżeli chodzi właśnie o prywatnych inwestorów, czyli generalnie była ogromna zachęta do tego, aby swoje pieniądze inwestować na rynkach kapitałowych. Ale tak jak już wspomniałem, inwestycje venture capital, czyli inwestycje ryzykowne, które potencjalnie mogą przynieść bardzo dużo zysku, generują też bardzo duże ryzyko. Tak naprawdę większość z tych inwestycji upada. Natomiast jeżeli odniesiemy się do danych, ile tak naprawdę nietrafionych inwestycji było w bańce dot-com, a ile w sztucznej inteligencji, to również nam o czymś powie. A w czasach tego internetowego boomu i bańki dot-com tych nietrafionych inwestycji było około 36%, jeżeli chodzi o fundusze venture capital. Obecnie, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to ten wskaźnik mówi, że ponad 20% to nietrafione inwestycje. To mówi również o tym, że więcej firm i produktów, które opierają się właśnie na sztucznej inteligencji, tak naprawdę opiera się na prawdzie, a nie po prostu na jakichś obietnicach bez pokrycia, które potem okazują się nietrafioną inwestycją. Wiadomo jest, że takie firmy na początku nie generują jeszcze zysków, potrzebują ogromnego kapitału tak naprawdę na rozwój, na R&D, na badania, na to, żeby w ogóle wejść na rynek i przekonać tak naprawdę świat co do zasadności takiego biznesu. To jak ogromną siłą napędową dla gospodarek państw jest właśnie sztuczna inteligencja, pokazuje wpływ na wskaźnik PKB. W przypadku bańki dot-com, czyli w przypadku firm, które generalnie rozwijały te technologie internetowe, wartość ta wynosiła od 1 do 2%, jeżeli mówimy o Stanach Zjednoczonych. Natomiast jeżeli w odniesieniu do Stanów Zjednoczonych mówimy tutaj o sztucznej inteligencji, ta wartość już wynosi od 2,5 do 4%, czyli generalnie ponad dwukrotnie więcej. To ogromna siła napędowa właśnie dla gospodarek państw. Ale oczywiście, tak jak wspomniałem, sztuczna inteligencja może okazać się również po prostu wielkim rozczarowaniem. Jeżeli tak będzie, tak jak było w przypadku bańki dot-com, to można stracić sporo pieniędzy. Bo bańka dot-com, jeżeli uwzględnimy inflację, czyli w odniesieniu do dzisiejszych realiów, powiemy, jaką kwotę wygenerowała, jeżeli chodzi o straty, to było to ponad 9 tysięcy miliardów dolarów pieniędzy. To ogromna, naprawdę ogromna ilość. Była to bardzo bolesna bańka i bardzo wiele osób straciło ogrom swojego kapitału. Czasami było to powiązane nawet z tragediami życiowymi. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to oczywiście brak jest takich prognoz i realnych danych na dzień dzisiejszy, ale prognozuje się upadek ponad 90% startupów, które działają w tej branży. Mieliśmy do czynienia już naprawdę z wieloma firmami, które okazały się rozczarowaniem. Jeżeli jakimś cudem jeszcze nie słyszeliście o takim przypadku jak przypadek firmy Builder AI, to zachęcam do przeszukania czeluści internetu i poczytania o tym, ponieważ to okazało się jednym z większych rozczarowań, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję ostatniego roku. Jeżeli mówimy o takich zauważonych różnicach na rynku w odniesieniu właśnie do bańki dot-com i firm, które operowały na technologiach internetowych, a bańki sztucznej inteligencji, to można tutaj zauważyć parę różnic. Przede wszystkim w przypadku bańki dot-com mieliśmy do czynienia tak naprawdę z masowym wejściem startupów i wschodzących firm na giełdę, czyli tak naprawdę wiele spółek rozwijało się w obszarze IPO. IPO to skrót inaczej od Initial Public Offering, czyli generalnie firm, które wchodziły na giełdę i pozyskiwały kapitał inwestycyjny Od prywatnych inwestorów. Czyli ja mogłem na przykład kupić akcję takiej firmy, no i generalnie później prawdopodobnie skończyłoby się to w przypadku bańki dotcom moją stratą. Jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, to różnica polega na tym, że wokół kluczowych spółek, czyli na przykład spółek takich jak OpenAI, krążą inne, mniejsze lub na przykład malutkie startupy, które próbują generować jakąś innowację, ale w oparciu o to, co zostało wygenerowane właśnie przez tych gigantów. Obserwujemy również, że ci kluczowi gracze udostępniają na przykład swoje modele na zasadach open source, czyli każdy może tak naprawdę taki model przy oczywiście uwzględnieniu odpowiedniej licencji, zazwyczaj która pozwala na użycie komercyjne, po prostu takiego modelu użyć w swoich rozwiązaniach. To napędza rozwój, ale przede wszystkim daje dużą dozę zaufania również do takich spółek. Mówiąc krótko, w przypadku bańki dotcom mieliśmy do czynienia z masową ilością spółek IPO, natomiast w przypadku właśnie bańki AI raczej mamy do czynienia z elitarnymi jednorożcami na rynku. No i oczywiście uwzględniając to wszystko, ryzyko jest tak naprawdę ogromne. W przypadku bańki dotcom ucierpieli prywatni inwestorzy i ogrom kapitału został przez nich stracony. W przypadku sztucznej inteligencji ryzyko wydaje się nieco większe. Dlaczego? Dlatego, że AI stanowi tak naprawdę trzon dzisiejszej gospodarki wielu państw. Jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, to nie mamy tutaj do czynienia tylko ze spekulantami na rynku, którzy generalnie starają się jakoś realnie ocenić właśnie wartość tych gigantów, tych właśnie unicornów na rynku i zgarnąć z tego ogromne zyski, ale tak naprawdę mówimy o inwestycji milionów ludzi. Aby jednak uniknąć tych problemów, warto rozmawiać, dlatego zachęcam serdecznie już 15 października w Szczecinie do udziału w konferencji AI-CONNECT, na której generalnie pojawią się tacy prelegenci jak na przykład Maciej Kawecki, czyli autor kanału This Is It, gdzie będziemy tak naprawdę rozmawiać o wszelkich tajemnicach i nierozwiązywalnych problemach odnośnie sztucznej inteligencji. Pojawią się tacy prelegenci również jak Sebastian Kondracki, czyli trzon zespołu Bielik AI, czyli zespołu, który tworzył duży model językowy polskiej gospodarki cyfrowej, czyli naszą polską sztuczną inteligencję. Również pojawią się tacy prelegenci jak Paula Januszkiewicz i wielu innych. Będę również ja, będzie lokalny biznes, ale nie tylko, oraz pasjonaci, z którymi będzie można również porozmawiać i podyskutować na te tematy, o których mówiliśmy dzisiaj. Serdecznie zachęcam, bilety możecie kupić w serwisie tobilet.pl. Nie zwlekajcie, ponieważ ilość miejsc jest ograniczona, także kupujcie bilet, zatrzymujcie film i mam nadzieję, że widzimy się na konferencji. Jak widzicie, sztuczna inteligencja generuje ogrom emocji i te emocje powodują, że na pierwszy rzut oka właśnie sztuczna inteligencja jest większą bańką niż już miniona bańka dotcom. Ale nie dajmy się zwieść. Pamiętajmy o tym, że w tych realiach będzie pojawiać się bardzo dużo spółek, które będą generować emocje i będą próbować wprowadzać innowacje, czasami nie oparte na realnych faktach. I pamiętaj, że ten materiał nie był poradą inwestycyjną. Pamiętaj o tym, aby inwestować swój kapitał rozsądnie i przede wszystkim świadomie. A na dziś to tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!